No niestety starość mi się kojarzy z byciem słabym.
Z bardzo niską emeryturą.
Z jakąś taką apatią, niechęcią do życia.
Z czymś strasznym mi się kojarzy.
Z biedą.
Starość kojarzy mi się ze zmarszczkami.
Z powolnym e, wysiadaniem kolejnych narządów.
Niemocą, że nie można robić tak wielu rzeczy jak za młodu.
No, starość jest zdecydowanie męką.
Tak.
A co na to Elżbieta Jodłowska, sześćdziesięciosześcioletnia aktorka, autorka bardzo entuzjastycznie przyjętych spektakli Klimakterium i już oraz Klimakterium dwa, czyli Menopauzy szał.
To nie jest kraj dla starych ludzi, zdecydowanie. I trzeba mieć dużo pogody ducha i trzeba bardzo chcieć, żeby tę starość przyjąć z godnością i nawet z jakąś radością, z jakimś zadowoleniem, że się to życie jakoś fajnie przeżyło.
To też może być piękny czas na zajęcie się sobą.
Dla mnie z rejsem po Karaibach, na który się udam, jak będę miała siedemdziesiąt lat.
Starość to odpoczynek, uważam.
Starzy ludzie powinni się cieszyć, podróżować, leżeć na plaży plackiem ze swoim drugą połówką, ze swoją drugą połówką.
Nie należy się strasznie obrażać, burzyć, bronić, naciągać, fastrygować i upiększać, bo po prostu tak ma być.
Już Przybora pisał, że wesołe jest życie staruszka. Dlaczego zatem boimy się starości?
Najbardziej obawiam się, myśląc o swojej starości, niedołęstwa.
Że będę cierpiała.
Zaniki pamięci.
Boję się, że zdrowie mnie zawiedzie.
Najbardziej choroby Alzheimera.
Emerytury.
No właśnie, biedy.
No, że nie będę tak aktywna jak teraz.
Że będę uzależniona w przyszłości, nie wiem, od rodziny, że, że będą musieli się mną opiekować.
Utraty zdrowia, no i tego, że nie będzie kogoś obok.
Samotności.
Braku pieniędzy.
Ja jestem zdana na to, co los przyniesie, ja się nie boję.
Ludzie starsi już tak jakby zmieniają swój pogląd na świat i na innych ludzi i zaczynają narzekać. To, tego się obawiam.
To jest ciężka sprawa.
A dlaczego zaczynają narzekać? Co jest dla nich najważniejsze?
Najważniejsze jest zdrowie. Jeśli tego brak, to, to nie ma tego napędu na życie. Człowiek zdrowy jest w stanie zrobić znacznie więcej.
Polska się starzeje. Tymczasem nie przygotowujemy siebie ani bliskich na własną starość. Nie przygotowuje nas nasz kraj. Jak poprawić sytuację starzejącej się Polski i Polki?